Rozpoczęły się wakacje, mieszkańcy Łomży przyszli tłumnie świętować ten dzień przy Parku Wodnym MOSiR. Mamy tutaj dmuchańce, mamy dużo wspaniałych atrakcji, które będą dostępne dla mieszkańców naszego miasta przez wakacje. Zobaczcie, jak to wygląda. No, mieszkańcy Łomży tłumnie przyszli przywitać wakacje.
Tak, dzisiaj naprawdę jest mnóstwo ludzi, pogoda nam sprzyja, więc dlatego też pewnie tych ludzi jest tak dużo, no ale oczywiście wszyscy przyszli też na to główną atrakcję, jaką jest letni park zabaw, no i zewnętrzne baseny. Cieszy się to co roku bardzo dużą popularnością. Można powiedzieć, że co roku nawet coraz większą popularnością, szczególnie baseny odkryte. W tamtym roku otworzyliśmy jeszcze nowy basenik, taki płytszy dla dzieciaków. To okazało się strzałem w dziesiątkę. No i tak jak widać dzisiaj chociażby jest mnóstwo ludzi i myślę, że jeżeli tylko będzie pogoda, to ta frekwencja będzie się utrzymywała przez całe wakacje.
Ze mną jest Ania Zielińska, która jest menadżerem Szkoły Języków Obcych Linguo. Proszę powiedz, Aniu, co tu robicie?
Witamy serdecznie. Jak co roku z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji organizujemy powitanie lata. Stąd dzieci, które uczęszczają do naszej szkoły, mają bezpłatny wstęp. Oprócz tego MOSiR zapewnia dmuchańce, a my zapewnimy nasze atrakcje, czyli malowanie twarzy, tatuaże, gry, zabawy. Także jesteśmy tutaj jak co roku wspólnie z MOSiR-em.
Co prawda rozpoczynają się wakacje, kończy się rok szkolny, ale to chyba nie oznacza dla was wolnego.
Oj nie. W tym roku mamy bardzo dużo pracy. Prowadzimy zajęcia wakacyjne z językiem angielskim dla dzieci. Realizujemy też duży projekt dzięki Fundacji Świętego Mikołaja. To są zajęcia z języka polskiego dla dzieci z Ukrainy, uchodźców. Poza tym zajęcia indywidualne, no i inne projekty, które są w realizacji.
Jakie plany ma szkoła na przyszły rok?
Szkoła na przyszły rok oprócz tych zajęć, które edytuje co roku, wprowadza nowości, a więc naukę języka angielskiego w połączeniu z klockami Lego dla najmłodszych. Wprowadzamy też zajęcia plastyczne z elementami języka angielskiego. I tu mamy świetnego fachowca po Uniwersytecie Warszawskim, jak Akademii Sztuk Pięknych. Także to są takie dwie nowości. Co jeszcze? Nie wiadomo, bo mamy głowę pełną pomysłów, także mamy 2 miesiące na wdrożenie jeszcze nowych, a to zachęca do śledzenia naszej strony.